Siema, z tej strony Screenu. A to jest kolejny odcinek, już chyba 13. Fortess City Mixeli, jest ze mną Mike. Siema. Dzisiaj jest już późno. Mamy tu włączoną latarkę. No i tak, dzisiejsze wyzwanie to jest Park Jurajski, ale za chwilę wam powiem zasady, ale najpierw głosowanie. Przegrała drużyna Nixputa w poprzednim odcinku i były 4 głosy. Zapraszam Nixputa, zapraszam Zorcza i zapraszam Teslo. I tak, Zorcz, jesteś bezpieczny, dostałeś jeden głos. I tak, jeden z was dostał jeden głos, a drugi z was dostał dwa głosy. I w programie zostaje Teslo. Niestety, Nixput, odpadasz. Nixput, kto ma być kapitanem w twojej drużynie, jak już odpadłeś? Ach, szkoda, że odpadłem. No, ja bym wybrał Rokita w sumie. O, dzięki, dzięki. Ale chcę to zrobić mądrze, więc wybieram Dribbala. Szkoda. No. No dobra, no to teraz możesz już odpaść. Co? Jak to? No więc głosowanie. Oj, głosowanie mamy już za sobą. I teraz zadanie wyzwania. Tu jest jeszcze druga drużyna. Dzisiaj jesteśmy wieczorem w Parku Jurajskim, gdzie mamy dinozaury. No i w dzisiejszym odcinku drużyna, która schwyta więcej dinozaurów, bo one zostały puszczone wolno, wygrywa, ale utrudnieniem rozgrywki będzie to, że jeśli ktoś zostanie pokonany, tam zagryziony przez dinozaury, my go odstawiamy na bok i nie może już dołączyć do challenge'u i pomóc drużynie. No, wszystkie Mesmo nie możesz czarować. No i to chyba wszystko z tych zasad, więc za chwilę będziemy mogli zaczynać. Tam się kierujcie. Tam. No i tyle. Zaczynajmy.
Kurde, jestem waszym nowym kapitanem. No i trochę głupie to wyzwanie, jak my mamy walczyć niby z dinozaurami?
No też nie wiem.
W ogóle chodźcie zobaczyć, czy tam są w ogóle dinozaury, czy nas wkręcają.
No.
Chodźmy. Dobra ekipa, idziemy tam zobaczyć, czy w ogóle jakieś dinozaury tam są. Jak oni wyczasnęli dinozaury? Nie, no to się mi nie klei w ogóle. No w sumie głupie. Nie wiem, czy bym w to uwierzył. <laughs> Co jest, kurde? Co jest? Co to jest? Dinozaury? Ile ich tu jest? O kurde, ja się wycofuję. Ja też. O kurde, one się tam rozbiegały. No. I co teraz mamy zrobić? Dobra, ja mam pomysł, co możemy zrobić. No dawaj, dawaj.
Mamy takiego szybciora, nie?
No jest Zorcz.
No i przyczepimy do jego tyłka jakiś kawałek mięsa. W ten sposób zwabimy dinozaury, a my do miejsca, w którym będziemy czekać i spuścimy na nich po prostu jakąś pułapkę, zasadzkę, czy coś takiego.
To jest idealny pomysł, tylko ja się boję trochę mieć jakieś jedzenie na tyłku.
Spokojnie, nie martw się, ziomek.
Kurde, a my co mamy niby zrobić? Macie jakieś pomysły? To co oni? Jezus, już często były tutaj pomysły kradzione. Nie wiem, czy to... Nie, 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 nie. Nie wiem. Odpuścić sobie? Nie, no też nie. Soluwa? Rzecz z nimi? No, każdy na solo. Kto złapie, to tam złapie, a kto nie złapie, to tam nie złapie. Ach, w sumie... No w sumie to nie jest taki zły pomysł. No mówiłem. Dobra, to robimy tak? Tak.
Dobra, Zorcz. Masz tu tego kurczaczka, ne? To tam biegnij. Tam, do tamtej grupy dinozaurów. Tutaj ich przyprowadź, a my zrzucimy tą pułapkę na nich i mamy już dużą, sporą szansę na wygraną, co nie? Tamta druga drużyna, tam to znaczy druga część mojej drużyny poszła tam polować osobiście, bo nie potrzebowałem tu wszystkich. Dobra, biegnij, Zorcz.
Ej, ty, wy, mamy kurczaczka, chcecie?
Kurczaczka to bym se wchapał i Mixela w sumie też bym se wchapał.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No chcecie, chcecie, chcecie? Dobra, dawaj. O kurde. Uciekam, uciekam. Łatwo, udało nam się, udało nam się. Widzicie, jaki miałem świetny plan? No miałem świetny plan. <laughs> Dobrze, zobacz. Oj. No i co dalej robi? Gdzie jest Tesla i Bernard? Nie wiem. O kurde. Co się stało dzięki pterodaktyle? O cholera. Ty, no patrzcie, tu są jakieś takie na czterech nogach. Dobra, to ja spróbuję kogoś złapać. Dobra, dobra. Pomagajcie, pomagajcie tu. Dobra, zostali okrążeni. Tego się totalnie nie spodziewają. Ty, Kamilot, tu. Chillbo, ty tu. I ty tu, bank. Dobrze. Dobra, zaczniemy. Biorę tego. Dobrze, Kugi. No to ja kogo wezmę? O kurde, Futi. No co? Za tobą. Co za mną? Oj. Aaaa! Kurde, tamte są chyba bardziej drapieżnie. Weźcie te, które umiecie i szybko się zmywamy stąd. Szybko się... O cholera, ja biorę tego i uciekam. Ja biorę tego i uciekam. Ja biorę tego. O, a! No kurde, Dribble nas tak tu zostawił. Ja nie wiem, co my tu mamy niby zrobić. Skąd on się to wziął? Chwila, chwila, on jest chyba pływający. Pływający na lądzie? To ja go sobie wezmę. O, jak będziemy mieli dalej takiego farta, to możliwe, że to wygramy. <laughs> Wulk. Za mną stoi Dimetrodon. Nie pamiętam, jak on się nazywa, ale tak, stoi za tobą dinozaur. O cholera!
O Jezu, porwali go, porwali go. Nie porwali, ale go złapały dinozaury XD. To brzmi. A tu kolejne dwa przyszły. Dawajcie, zbierzemy je dla swojej drużyny. Dobrze, to my Slasho bierzemy tego, on ma długą szyję, więc na pewno nic nam zje. Ogólnie to zapomnieliśmy wspomnieć, że na zbieranie dinozaurów jest limit czasowy, ale nie powiem wam ile, więc w każdej chwili może się to skończyć. <laughs> O kurde, chłopaki, słyszeliście? Musimy Z prawej strony dinozaury i z lewej strony dinozaury. Kurka, rurka. Ojoj. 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 O kurde, wzięli Chirba, no to już kaplica. No i wzięli też Hugiego. Dawaj, Szaf, załatwisz tych dwóch. Dobrze, Szaf, mamy kolejne dwa dinozaury. Jesteś wielki, naprawdę. I minus kolejnego typka. Ale dobra, nas tyle zostało, to już pokonamy te dwa. No może w sumie ja wezmę tego, bo nawet nie wygląda na groźnego. A ten się chce bić? Ja go po prostu zeżrę. Dobra, koniec czasu.
Okej.
Już tu się ustawiliście, no pięknie.
Ale Screeno z naszej drużyny nie ma Bernarda i Teslo.
Nie ma? Kurde, to gdzie oni są? O mamusiu! Ktoś mówił o pterodaktylach. Ale chyba mówił to za późno. No więc tak, teraz policzymy dinozaury znalezione przez drużynę Dribala i przez drużynę Mesma. Z drużyny Mesma jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. A z drużyny Dribala jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Drużyna Dribala wygrywa to wyzwanie. Jupi! Zagłosuj w komentarzach, kto ma odpaść. Czy to ma być Mesmo, Busto, Tickets, Waka Waka, Hugi, Kamilot, Futi, Balk, Snów, Chilbo, Szaf czy Slumbo? Zagłosuj ty w komentarzach. I widzimy się w następnym odcinku na tym kanale. Nara!
Elo! Ciekawe, czy zamknęli w tym parku <laughs> Master Nubka.
I always come back.